Jesteśmy na evencie Top Model, bardzo miło mi Cię tutaj wi- widzieć. Powiedz mi, czy masz swoich faworytów w tym sezonie?
E, niestety nie, ja tutaj przyjechałam, żeby wspierać moją siostrę. To tak w, w tym sezonie to nie, niestety, ale tutaj jestem, żeby ją wspierać.
E, Wiem też, że Ty również jesteś, pracujesz jako aktorka, między innymi w Lombardzie. Powiedz, jak e, podoba Ci się ta rola?
Bardzo mi się podoba, właśnie wracam za kilka tygodni, żeby więcej odcinek nagrywać i jestem właśnie dumna z siebie, że w ogóle robię to, bo po polsku czasami jest bardzo trudno, ale udało mi się i właśnie wszyscy tam, co pracują, są niesamowici, mają dobrą energię i fajnie się tam pracuje. I ja się czuję jak w domu, jak jestem tam. I jestem właścicielka budynku, to tak naprawdę, <laughs> bo chcieli Amerykanką, Polką taką, to właśnie udało się, ale fajnie, fajnie, że się udało.
A czy czujesz jakąś barierę językową na planie? Jak Ci to idzie?
A czasami mieszam, <laughs> czasami mieszam.
Skąd my to znamy?
No, moja siostra dużo to robi, a ja też tak samo robię, ale moja siostra bardziej, lepiej mówi po polsku niż ja, ale, um, ale no mieszam czasami, ale to jakoś wychodzi dobrze.
A czy widziałabyś siebie także w roli prowadzącej jakiegoś programu?
<laughs> Tak, ja właśnie dwudziestego siódmego września będę prowadzać e, e, program.
Tak. Możesz nam opowiedzieć o szczegółach?
Tak, na Polsacie Queen of Poland.
Super. I jak jesteś podekscytowana tym nowym projektem?
Jestem bardzo poekscytowana. Ja dawno, dawno temu robiłam takie coś, ale po angielsku wiadomo, to było w South Africa. I teraz wiesz, em, nie wiem, to jest pierwszy raz, co robię to, wiesz, w Polsce, ale to naprawdę było niesamowita rzecz. Poznałam te dziewczyny, bardzo miłe, sympatyczne, przepiękne, skromne dziewczyny i miałam taki dobry czas i no właśnie <laughs> to, to będzie za niedługo, dwudziestego siódmego września. Na,
Super. W takim razie czekamy. Ty też dzielisz swoje życie między Polskę i Amerykę. Powiedz, gdzie lepiej ci się mieszka? Który kraj jest twoim zdaniem lepszy właśnie do życia na co dzień?
na życia na co dzień. Um, tutaj jestem już przyzwyczajona mieszkać w Polsce. Na początku było, było bardzo trudno, ale teraz jest dobrze. E, ja właśnie nie byłam w Ameryce, ostatnim razem byłam w Chicago, ale teraz za niedługo będę lecieć do Kalifornii na, em, na święta. To nie mogę się doczekać, ale naprawdę tutaj dobrze mi się mieszka i na początku tak było trudno, że naprawdę masakra. Byłam taka zagubiona, ale teraz jest okej.
E, Mam też takie pytanie o rywalizację między tobą a twoją siostrą. Czy czujesz czasami zazdrość, czy jest siostrzeńska relacja i nie ma czegoś takiego?
Nie ma czegoś takiego nigdy w życiu, bo jesteśmy zupełnie inne dziewczyny. Asia jest inna, ja jestem inna, ja robię inne rzeczy, Asia robi inne rzeczy. Naprawdę my się wspieramy. Mamy taką siłę między sobą, taką siłą siostry, że naprawdę ja tylko zawsze do końca życia będę moją siostrę wspierać. To nie ma zazdrości w ogóle. Jesteśmy zupełnie inne dziewczyny.
Super, bardzo dobrze to słyszeć. I jeszcze mam takie pytanie, ponieważ czytałam wywiady z tobą i opowiadałaś o mocach nadprzyrodzonych twojej mamy. I powiedziałaś także, że sama odczuwasz jakieś różne rzeczy. Czy chciałabyś nam może o tym opowiedzieć?
A, <laughs> e, tak, mogę opowiedzieć, tylko po prostu mam takie uczucie, mam bardzo silną intuicję i dużo czuję i czasami moje koleżanki do mnie dzwonią, żeby <laughs> poradzić im i zawsze mi się pytają: Marta, skąd ty to wiesz, jak ty to, jak, jak ty, jak to jest możliwe, że ty tego wiesz i to się z-, zdarzyło. I mam takie coś w sobie, ale naprawdę ciężko mi powiedzieć za dużo, tak trochę się wstydzę. <laughs>
Rozumiem, nic nie szkodzi. I jeszcze ostatnie pytanie o kontakt z twoją siostrzenicą Asią.
Bardzo mamy dobry kontakt, nie mogę się doczekać się z nią zobaczyć. Naprawdę mamy taką fajną relację. Teraz coraz, jak się starzeję, to mamy taki bliski kontakt. Lubimy jeździć na rowery razem, iść na lody. Naprawdę tęsknię za nią jak najbardziej.